Cześć Adamie. Zadanie siódme z sześćdziesiątej strony. Hmm. Mamy trapez równoramienny i kąt pomiędzy przekątną tego trapezu a dłuższą podstawą jest alfa oraz kąt pomiędzy przekątną tego trapezu a ramieniem jest równy beta. Tak? I mamy znaleźć stosunek pól, trój, pól trójkąta A C D do pola trójkąta A B C. Zapiszmy to sobie. Szukamy stosunku pola trójkąta A C D przez pole trójkąta A B C. I my dzisiaj już policzyliśmy, że pole trójkąta A B C możemy zapisać jako jedna druga A razy H. Powiedzieliśmy też, że pole trójkąta A C D możemy zapisać jako jedna druga B razy H. Tak? Tutaj dorysowaliśmy wysokość na przedłużenie i w związku z tym pole tego trójkąta A C D możemy zapisać jako B razy wysokość przez dwa, tak? jedna druga B razy H. Tak? Natomiast jeśli chodzi o wysokość trójkąta A B C, to ona jest tutaj i pole tego trójkąta to będzie jedna druga A razy H przez dwa. Zatem stosunek pól trójkąta A C D przez pole trójkąta A B C to będzie jedna druga B razy H podzielone przez jedna druga A razy H. Skraca nam się jedna druga, skraca nam się H, zostaje B przez A. Natomiast w tym zadaniu nie mieliśmy ani podanej B, ani, ani jednej podstawy, ani drugiej podstawy. Na to mieliśmy informację o kątach, tak? Że jeden kąt oznaczamy przez alfa, a drugi przez beta. I ten wynik może być tylko i wyłącznie uzależniony od tych kątów. W związku z tym to jeszcze nie jest wynik, ale musimy pamiętać, że na trapezie równoramiennym da się opisać okrąg. Okrąg zawsze da się opisać na czworokącie Pod warunkiem, że suma kątów, które leżą naprzeciwko siebie, wynosi sto osiemdziesiąt stopni. W trapezie właśnie tak jest, tak? Kąty przy podstawie są takie same, kąty przy tej podstawie są takie same i wiemy, że ten kąt plus ten to jest sto osiemdziesiąt oraz ten kąt plus ten to też będzie sto osiemdziesiąt, tak? Bo to są takie same. W związku z tym wiemy, że na tym trapezie możemy opisać okrąg. Jakbyśmy sobie opisali ten okrąg, to wiemy, że środek tego okręgu będzie leżeć w punkcie przecięcia się symetralnych wszystkich boków. Wobec tego ja sobie już narysowałem wcześniej symetralne boków. No i punkt przecięcia tych symetralnych wyszedł mi w tym punkcie. I mogę sobie narysować okrąg opisany na tym trapezie. I musimy sobie też przypomnieć twierdzenie sinusów. Mianowicie, zwróć uwagę, że zarówno trójkąt A B C jest wpisany w tym okręgu, tak? Czyli ten okrąg jest opisany na tym trójkącie na A B C. Tak samo ten okrąg jest opisany na trójkącie A C D. No i z twierdzenia sinusów mamy informację, że B przez sinus beta to jest dwa razy promień tego okręgu opisanego. Wiemy też, że A przez sinus kąta, który jest naprzeciwko tego boku, opiszmy sobie go jako gamma, tak? Sinus gamma, to też będzie dwa R. Zastanówmy się, co to będzie za kąt gamma, tak? Jeżeli ten kąt jest alfa, ten kąt jest alfa, ten kąt jest beta, to gamma będzie równy sto osiemdziesiąt stopni odjąć dwa alfa i odjąć beta. Gammę możemy zapisać jako sto osiemdziesiąt stopni odjąć dwa alfa plus beta. Wracając do tego równania, będziemy mieli A przez sinus gamma To jest to samo co A przez sinus sto osiemdziesiąt stopni odjąć dwa alfa plus beta. Korzystamy z wzorów redukcyjnych. To jest to samo, co A podzielone przez sinus dwa alfa plus beta. No i teraz, skoro to jest równe dwa R i to jest równe dwa R, to możemy zapisać sobie równość. B przez sinus beta jest równe A przez sinus dwa alfa plus beta. No i teraz jakbyśmy to poprzekształcali, to dostalibyśmy równanie B przez A równa się sinus beta przez sinus dwa alfa plus beta. No i pamiętamy, że to właśnie był stosunek naszych, e, naszych pól. W związku z tym ten stosunek to będzie, tak, to też jest B przez A, ten stosunek to będzie sinus beta przez sinus dwa alfa plus beta. I takie jest rozwiązanie naszego zadania.